Czy kiedykolwiek czułeś się mały w obliczu wielkiego wyzwania? Czy kiedykolwiek bałeś się, że nie uda ci się osiągnąć czegoś, co wydawało się niemożliwe? Izajasz także to czuł. Ale nigdy nie powiedzieli ci, że nie był on tylko prorokiem, był głosem, który ogłaszał największy plan Boga dla ludzkości. Podczas gdy wielu widziało tylko kryzys i zniszczenie, Izajasz widział coś więcej. Widział przyjście tego, który przyniesie światu zbawienie. Ale ta podróż nie była łatwa. Spotkały go prześladowania, odrzucenie i trudna misja mówienia prawdy, której nikt nie chciał usłyszeć. A co, gdybym ci powiedział, że historia Izajasza może odmienić twoje dzisiejsze podejście do wiary? Przygotujcie się, bo to, co zaraz ujawnimy, może zmienić wszystko. Jeśli naprawdę chcesz dowiedzieć się, czego nigdy ci nie powiedzieli o Izajaszu, obejrzyj ten film do końca. A jeśli chcesz poznać więcej odkrywczych i pełnych pasji opowieści biblijnych, nie zapomnij sprawdzić, czy już subskrybujesz kanał, ponieważ znajdziesz tu kilka filmów, które pomogą ci zrozumieć najbardziej fascynujące historie z Biblii. Izajasz był zwykłym człowiekiem w Jerozolimie, żyjącym w burzliwych czasach. Królestwo Judii musiało stawić czoła zagrożeniom zewnętrznym i wewnętrznym. Potężne imperium asyryjskie rozszerzało swoje terytorium, podczas gdy mieszkańcy kraju odwracali się od Boga, pogrążając się w zepsuciu i bałwochwalstwie. W trakcie tego scenariusza wydarzyło się coś niezwykłego. Izajasz przeżył coś, co zmieniło jego życie na zawsze. Pewnego dnia wszedł do świątyni w Jerozolimie. Być może przyszedł tam, aby się pomodlić, poszukać odpowiedzi, a może po prostu znaleźć chwilę spokoju. Ale nagle wszystko się zmieniło. Środowisko wokół ciebie uległo zmianie. Zobaczył coś nieopisalnego, coś, czego niewielu ludzi w historii było świadkami. Sam tron Boga. Tam, wywyższony w majestacie, zasiadł Bóg, a cała świątynia napełniła się jego chwałą. Wokół tronu latały tam i z powrotem imponujące istoty niebiańskie, serafinii, aniołowie ognia. Mieli sześć skrzydeł. Dwoma zakrywali swe twarze, okazując cześć świętości Pana. Dwoma zakrywały sobie nogi, a dwoma pozostałymi latały. Scena ta była nieopisanie wspaniała, a Izajasz w przytłaczający sposób odczuł ciężar boskiej obecności. Serafinii obwieszczały głośno, a ich słowa odbijały się echem po świątyni i wnikały w duszę Izajasza. Święty, święty, święty jest Pan zastępów, cała ziemia jest pełna Jego chwały. Dźwięk był tak potężny, że fundamenty świątyni zadrżały. Izajasz, ogarnięty mieszaniną zdumienia i rozpaczy, poczuł się mały, niegodny, grzesznik. Jak on, człowiek o nieczystych ustach, żyjący wśród równie grzesznego ludu, mógł stanąć przed absolutną czystością Boga. Ciężar jego stanu spadł na niego niczym góra. Wiedział, że nikt nie może zobaczyć Boga i pozostać przy życiu. W rozpaczy zawołał. Biada mi, Zgubiłem się, bo jestem człowiekiem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach. A oczy moje widziały Króla, Pana zastępów. Ale zamiast zostać zniszczonym, Izajasz przeżył coś zaskakującego. Jeden z serafinów podleciał do niego, niosąc rozżarzony węgiel, wzięty z ołtarza Bożego i trzymając go szczypcami. Bez wahania dotknął rozżarzonym węglem ust Izajasza i rzekł: Oto dotknęło to twoich warg, twoja nieprawość jest odpuszczona, a twój grzech jest odpuszczony. Ogień nie poparzył Izajasza fizycznie, ale wydarzyło się coś o wiele głębszego. Został oczyszczony, przemieniony i przygotowany do większego celu. Jego serce było teraz gotowe usłyszeć wezwanie, które miało zmienić bieg jego życia. I wtedy, pośród wspaniałości tej wizji, usłyszał głos samego Boga, który zapytał: kogo mam posłać i kto pójdzie dla nas? Nie było żadnego przymusu. Bóg nie zmuszał Izajasza do przyjęcia misji. Jednak stając w obliczu przywileju przebywania w obecności Wszechmogącego, ciężaru odpowiedzialności i pewności oczyszczenia, Izajasz się nie wahał. Jego serce zaczęło bić szybciej, a słowa, które wypowiedział, były szczerym wołaniem. Oto jestem, poślij mnie. Od tego momentu Izajasz stał się rzecznikiem Boga wobec ludu izraelskiego. Nie powierzono mu łatwej misji, musiał stawić czoła odrzuceniu, kpinom i niedowierzaniu. Ale w tym momencie nie miało to żadnego znaczenia. Widział chwałę Boga, został dotknięty ogniem oczyszczenia i był teraz gotowy wypełnić swoje powołanie. I tak rozpoczęła się podróż Izajasza jako jednego z największych proroków w historii, człowieka, którego głos rozbrzmiewał przez wieki, ogłaszając zarówno sąd, jak i odkupienie i przepowiadając przyjście Mesjasza, który miał przynieść zbawienie światu. Izajasz otrzymał powołanie, które zmieniło jego życie na zawsze. Widział chwałę Boga, czuł się niegodny, ale przyjął misję ostrzegania Izraela. Wyobraź sobie, jakie wrażenie wywołała ta chwila. A teraz napiszcie w komentarzach. Gdybyście byli na miejscu Izajasza i Bóg powołał was do trudnej misji, jaka byłaby wasza odpowiedź? Ale historia na tym się nie kończy. Izajasz nie tylko otrzymał powołanie, ale również żył w burzliwych czasach, pełnych wyzwań i zagrożeń. Poznajmy kontekst historyczny i przeszkody, z jakimi musiał się zmierzyć. Izajasz żył w jednym z najbardziej burzliwych okresów w historii Judii. Ósmy wiek przed naszą erą był naznaczony wojnami, niestabilnymi sojuszami politycznymi i rosnącym zagrożeniem zewnętrznym. Wielkie imperium asyryjskie, znane ze swego okrucieństwa i żądzy podbojów, szybko się rozrastało, pożerając narody i narzucając swą władzę sąsiednim ludom. Izrael i Juda nie były odporne na to zagrożenie. Północne królestwo Izraela już dawno zboczyło z bożych dróg. Ich królowie propagowali bałwochwalstwo, składając w ofierze nawet własne dzieci podczas pogańskich rytuałów. Niesprawiedliwość społeczna była alarmująca, Bogaci uciskali biednych, sędziowie przyjmowali łapówki, a księża zniekształcali prawdę dla własnej korzyści. Juda, południowe królestwo, również zaczęła podążać tą samą drogą zepsucia i oddzielenia się od Boga. W tym właśnie otoczeniu Izajasz otrzymał swoje powołanie prorockie. Nie był to byle jaki człowiek. Uważa się, że należał do szlachty, prawdopodobnie mając bezpośredni dostęp do królów Judy. Oznacza to, że nie tylko widział duchowe problemy ludu z bliska, ale także znał polityczne rozgrywki, które miały miejsce za kulisami władzy. Izajasz ostrzegał przed konsekwencjami odwrócenia się od Boga. Ostrzegał, że arogancja władców i bałwochwalstwo ludu przyniosą zniszczenie. Jednak jego słowa nie zostały dobrze przyjęte. Fałszywi prorocy mówili, że wszystko będzie dobrze i że Bóg nigdy nie pozwoli na zagładę Judy. Ludzie woleli słuchać pustych obietnic niż stawić czoła twardej prawdzie, którą głosił Izajasz. Wyzwania, którym musiał stawić czoła, były ogromne. Bycie prorokiem nie było prestiżowym powołaniem, wręcz przeciwnie. Był wyśmiewany, odrzucany, a nawet prześladowany za swoje przesłania. Mimo to nie pozostał milczącym. Gdy wielu ugięło się pod presją możnych, Izajasz pozostał stanowczy i przekazywał wolę Boga, nie obawiając się konsekwencji. Oprócz ostrzeżeń przed osądem przyniósł także nadzieję. Izajasz nie tylko mówił o karze Bożej, ale także zapowiadał przyjście Mesjasza, Zbawiciela, który przyniesie odkupienie i przywróci przymierze Boga ze swoim ludem. Nawet w obliczu przeciwności nie przestawał głosić tego przesłania, wiedząc, że jego rolą nie jest zadowalanie ludzi, ale bycie narzędziem w rękach Pana. Izajasz żył w trudnych czasach, stawiał czoła wielkiemu oporowi, a wiele z jego proroctw spełniło się jeszcze za jego życia. Jednak jego głos rozbrzmiewał długo po jego czasach, pozostawiając spuściznę, która przetrwała stulecia, wskazując na przyszłość i objawiając suwerenny plan Boga dla całej ludzkości. Izajasz nie tylko głosił Słowo Boże, jego własne życie było odbiciem otrzymywanych wiadomości. Przemawiał nie tylko słowami, ale także czynami i symbolami. Najbardziej uderzającym aspektem tego zjawiska była jego własna rodzina. Ich dzieci nie były zwykłymi dziećmi. Ich imiona były prawdziwymi, żywymi proroctwami dla ludu Izraela. Jego pierwszy syn nazywał się Shear-Jaszub, co oznacza pozostałość powróci. Nazwa ta była jednocześnie obietnicą i ostrzeżeniem. Wskazał, że pomimo sądu i zagłady, jakie spadną na Izrael i Judę z powodu ich nieposłuszeństwa, Bóg nie opuści całkowicie swego ludu. Mała grupa, wierna resztka, przetrwa i powróci, aby o przymierze z Panem. Imię to było ciągłym przypomnieniem, że Bóg zawsze zachowa swój lud dla siebie, nawet pośród chaosu i zniszczenia. Drugi syn otrzymał jeszcze bardziej rzucające się w oczy imię, Maher-Salal-Hesbaz, co oznacza spiesz się, łupieżco, pospiesz się, ofiaro.
Nazwa ta była zwiastunem tego, co miało nastąpić. Wskazał, że zniszczenie będzie szybkie i nieubłagane, że bogactwa narodów zostaną splądrowane i że sąd Boży jest bliski. Za każdym razem, gdy wspominano imię tego dziecka, było to jak głośne ostrzeżenie dla ludu Izraela, że czas miłosierdzia dobiega końca i wkrótce Asyria nadciągnie jak trąba powietrzna, aby ukarać buntowników. Wyobraźcie sobie Izajasza spacerującego ulicami Jerozolimy i wołającego publicznie do swoich dzieci. Shear-Jaszub, chodź tu! Maersalal-Hesbaz, nie ruszaj się! Każda wzmianka o imionach tych dzieci była żywym przesłaniem. Ludzie słyszeli te imiona i czy chcieli, czy nie, byli zmuszeni przypomnieć sobie, co powiedział Bóg. Nie można było zignorować przepowiedni, ponieważ dosłownie spełniała się przed ich oczami. Oprócz synów, potężnym symbolem proroczym było również życie samego Izajasza. W skrajnym momencie Bóg nakazał mu chodzić boso przez trzy lata i ubierać się tylko w prostą tunikę, jak jeniec wojenny. Nie było to zwykłe dziwactwo. Był to akt proroczy mający na celu pokazanie, co stanie się z tymi, którzy zaufali Egiptowi i Etiopii zamiast zaufać Panu. Zostali wzięci do niewoli, rozebrani i upokorzeni. Obraz Izajasza kroczącego w ten sposób ulicą był zbyt uderzający, by go zignorować. Izajasz zrozumiał, że jego życie nie należy tylko do niego. Był narzędziem w rękach Boga i wszystko, co robił, nawet imiona jego dzieci, było częścią wielkiego boskiego objawienia. Podczas gdy wielu przemawiało tylko pustymi słowami, on przemawiał całym sobą. Jego oddanie Bogu było całkowite, a całe jego życie stało się żywym kazaniem, niezaprzeczalnym świadectwem prawdy, którą głosił. Izajasz nie był tylko prorokiem sądu i ostrzeżenia. Jego słowa przyniosły także nadzieję, wskazując na świetlaną przyszłość, w której Bóg ześle Zbawiciela, aby uratował jego lud. Spośród wszystkich jego proroctw, być może najgłębsze i najbardziej znaczące są te, które mówią o Mesjaszu, tym, który przyjdzie, aby o ludzkość i przynieść prawdziwy pokój. Izajasz ogłosił jedną z największych tajemnic wiary chrześcijańskiej, narodzenie Jezusa z dziewicy. W księdze Izajasza godzina siódma czternaście głosi: Oto Panna pocznie i porodzi syna, i nazwie go imieniem Immanuel. Oświadczenie to wydano w okresie dużego napięcia w Izraelu. Król Achaz, bojąc się zagrożenia ze strony wrogich armii, otrzymał znak od Boga, narodziny chłopca, który miał symbolizować boską obecność pośród ludzi. Imię Immanuel dosłownie oznacza Bóg z nami. Wiele wieków później proroctwo to spełniło się w niezwykły sposób, gdy młoda kobieta o imieniu Maria poczęła za sprawą Ducha Świętego i urodziła Jezusa. Sama Ewangelia Mateusza podkreśla, że wydarzenie to stanowiło wypełnienie słów Izajasza, Mateusza jeden, dwadzieścia dwa myślnik dwadzieścia trzy.
To, co ludziom wydawało się niemożliwe, stało się rzeczywistością dzięki mocy Boga. Izajasz opisał także wielkość i cel Mesjasza. W księdze Izajasza dziewięć, sześć myślnik siedem oświadczył: Albowiem dziecię nam się narodziło, syn jest nam dany, i spocznie władza na jego barkach, i będzie nazwane imię jego Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, KsiążęPokoju. Wyobraź sobie, jak brzmiało to proroctwo w uszach Izraelitów, którzy żyli w otoczeniu wojen, ucisku i zagrożeń z zewnątrz. Izajasz zapowiedział innego króla, takiego, który nie będzie rządził mieczem, lecz przyniesie wieczną sprawiedliwość i pokój. Król ten nie będzie tylko człowiekiem, ale Bogiem, Bogiem mocnym, Ojcem wiekuistym. To samo dziecko, narodzone z dziewicy, będzie najwyższym władcą i przyniesie pokój, którego nie zdoła zniszczyć żadne ziemskie imperium. Proroctwo to spełnia się w osobie Jezusa Chrystusa, którego przesłanie i ofiara przyniosły światu odkupienie. Być może jednym z najbardziej imponujących fragmentów Księgi Izajasza jest rozdział pięćdziesiąt trzy, w którym prorok szczegółowo opisuje cierpienia Mesjasza. Na wieki przed narodzeniem Jezusa Izajasz przepowiedział jego odrzucenie, ból i śmierć. Wzgardzony był i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu i jako ten, przed którym zakrywa się twarz, był wzgardzony i nie zważaliśmy na niego. Izajasz pięćdziesiąt trzy, trzy. Tutaj Izajasz opisuje cierpienie i upokorzenie, jakich miał doświadczyć Jezus. Nie miał przyjść jako chwalebny król w oczach ludzi, lecz jako pokorny sługa. Cierpiałby niesprawiedliwie, dźwigając ciężar grzechów ludzkości. Lecz On był zraniony za występki nasze, starty za winy nasze. Kara zbawienna dla nas spadła na Niego, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Izajasz pięćdziesiąt trzy, pięć. Każdy cios, jaki wycierpiał Jezus, każda rana, każda zniewaga i każda kropla krwi były zapłatą za grzechy ludzkości. To, co Izajasz zobaczył w swoim proroctwie, spełniło się dokładnie w ukrzyżowaniu Chrystusa. Został odrzucony, ukarany i zabity, ale dzięki tej ofierze przyniósł zbawienie wszystkim, którzy wierzą. Głębia proroctw Izajasza jest imponująca. Widział nie tylko narodziny Chrystusa, ale także Jego misję, Jego cierpienie i nawet Jego ostateczne zwycięstwo. Jego słowa rozbrzmiewały przez wieki i znalazły potwierdzenie w Ewangeliach, pokazując, że Bóg zawsze miał plan zbawienia świata. To, co Izajasz głosił z nadzieją, możemy dziś zobaczyć wypełnione w Jezusie Chrystusie. Dziecię narodzone z dziewicy, KsiążęPokoju, który panuje na wieki i cierpiący sługa, który wziął na siebie nasze cierpienia. Izajasz nie tylko prorokował o przyszłości, wskazał na najwspanialszą historię, jaka kiedykolwiek została opowiedziana. Rozdział pięćdziesiąt trzy Księgi Izajasza zawiera jedno z najbardziej znaczących i szczegółowych proroctw dotyczących ofiary Chrystusa.
Już na wiele wieków przed narodzeniem Jezusa Izajasz opisał jego odrzucenie, cierpienie i śmierć, ukazując, jak poniesie on na sobie ciężar grzechów ludzkości. Ten fragment jest tak precyzyjny, że wielu nazywa go Ewangelią Starego Testamentu, ponieważ z zadziwiającą jasnością zapowiada odkupieńczą misję Jezusa. Izajasz od samego początku wyraźnie zaznacza, że Mesjasz nie zostanie przyjęty przez ludzi z czcią i chwałą. Zamiast tego spotka go odrzucenie, ból i upokorzenie. Wzgardzony był i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu i jako ten, przed którym zakrywa się twarz, był wzgardzony i nie zważaliśmy na niego. Izajasz pięćdziesiąt trzy, trzy. Jezus przyszedł na świat, aby przynieść zbawienie, ale większość ludzi nie rozpoznała w nim Mesjasza. Traktowano go jak kogoś nieistotnego, kogoś, kto nie zasługuje na uwagę ani szacunek. Pomyśl o tym. Bóg sam stał się ciałem i chodził wśród nas, ale został odrzucony przez tych, których przyszedł zbawić. Przywódcy religijni go nie zaakceptowali. Ludzie, którzy byli świadkami jego cudów, wkrótce odwrócili się od niego. Nawet jego uczniowie opuścili go w chwili aresztowania. Izajasz przewidział to wszystko z przerażającą dokładnością. Izajasz objawia, że cierpienie Jezusa nie będzie spowodowane jego własnymi błędami, ale naszymi. On dźwiga ciężar naszych niepowodzeń i przewinień. On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści. A myśmy go uznali za skazańca, zbitego przez Boga i utrapionego. Izajasz pięćdziesiąt trzy, cztery. Jezusa wychłostano, upokorzono, wyśmiano i w końcu ukrzyżowano. Każdy cios, każda rana, każda przelana kropla krwi nie były spowodowane ich własnymi grzechami, ale naszymi. On wziął na siebie potępienie, na które my zasługiwaliśmy. Izajasz kontynuuje. Lecz on był zraniony za występki nasze, starty za winy nasze. Kara zbawienna dla nas spadła na niego, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Izajasz pięćdziesiąt trzy, pięć. Oto wielka wymiana. Chrystus cierpiał, abyśmy mogli osiągnąć pokój. Twój ból przyniósł uzdrowienie. Jego kara przyniosła nam wyzwolenie. Jego śmierć dała nam życie. Izajasz dokonuje głębokiego porównania między Mesjaszem a barankiem prowadzonym na rzeź. Uciskany był, lecz nie otworzył ust swoich. Jak baranek prowadzony na rzeź, jak owca niema przed tymi, którzy ją strzygą, tak on nie otworzył ust swoich. Izajasz pięćdziesiąt trzy, siedem. Opis ten spełnił się dokładnie w ukrzyżowaniu Jezusa. Nie stawiał oporu, nie bronił się, nie odpowiadał na niesprawiedliwe ataki. Wobec oskarżycieli pozostał milczący, godząc się na wyrok, który miał doprowadzić go na krzyż. W Starym Testamencie baranek paschalny był składany w ofierze w celu uratowania ludzi od śmierci. Jezus stał się prawdziwym barankiem Bożym, który gładzi grzech świata.
Jego przelana krew przyniosła WieczneOdkupienie. Izajasz nie tylko opisuje cierpienie Chrystusa, ale także wskazuje na cel i zwycięstwo Jego śmierci. Ale spodobało się Panu go zmiażdżyć, zadając mu cierpienie. Gdy dusza jego będzie wystawiona na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swoje przedłuży. A wola Pana spełni się przez jego rękę. Izajasz pięćdziesiąt trzy, dziesięć. Chociaż w ludzkich oczach ukrzyżowanie wydawało się porażką, Bóg miał większy plan. Śmierć Jezusa była doskonałą ofiarą, która przyniosła zbawienie wszystkim, którzy wierzą. Zmartwychwstał, pokonał śmierć i teraz żyje wiecznie. Izajasz kończy swoje proroctwo wspaniałą obietnicą. Ujrzy owoc pracy duszy swojej i nasyci się. Przez swą wiedzę mój sprawiedliwy sługa usprawiedliwi wielu, bo on sam poniesie ich nieprawości. Izajasz pięćdziesiąt trzy, jedenaście. Oznacza to, że ofiara Chrystusa nie poszła na marne. Widział i nadal widzi rezultat swojej ofiary. Miliony przemienionych istnień, odkupionych grzeszników i obietnicę życia wiecznego dla wszystkich, którzy w Niego wierzą. Rozdział pięćdziesiąt trzy Księgi Izajasza jest jednym z najmocniejszych dowodów na to, że przyjście, cierpienie i zmartwychwstanie Jezusa nie były przypadkiem. Wszystko było od początku zgodne z planem Boga. Izajasz napisał te słowa siedmiuset lat przed krzyżem, ale ich dokładność jest tak wielka, że sprawiają wrażenie, jakby napisał je ktoś, kto był obecny na Golgocie. To dowodzi, że Biblia jest żywym Słowem Bożym. A teraz najważniejsze pytanie. Czy przyjąłeś tę ofiarę? Cena już została zapłacona. Ścieżka jest już otwarta. Wszystko, co musimy zrobić, to uwierzyć i przyjąć dar zbawienia, który oferuje nam Chrystus. Cierpiał, abyśmy mogli mieć pokój. On umarł, abyśmy mogli mieć życie. I zmartwychwstał, aby dać nam wieczną nadzieję. Izajasz nie tylko przepowiedział cierpienie i śmierć Mesjasza, ale wskazał też na coś jeszcze potężniejszego – zwycięstwo nad śmiercią. W księdze Izajasza znajdujemy jedno z najmocniejszych stwierdzeń na temat zmartwychwstania. Twoi umarli będą żyć, twoi umarli zostaną wskrzeszeni. Obudźcie się i śpiewajcie, wy, którzy mieszkacie w prochu. Bo twoja rosa jest jak rosa trawy, a ziemia łajdę umarłych. Izajasz dwadzieścia sześć, dziewiętnaście. Proroctwo to nie tylko zapowiadało odrodzenie Izraela, ale także było zapowiedzią wielkiego zwycięstwa Chrystusa nad śmiercią i nadzieją zmartwychwstania dla wszystkich, którzy w Niego wierzą. Wyobraź sobie tę scenę. Naród izraelski przeżywał trudne chwile, widział nadchodzącą zagładę, wygnanie jako ciągłe zagrożenie. Strach i beznadzieja wzięły górę. Ale Izajasz przynosi przesłanie, które przeczy wszelkiej ludzkiej logice. Tak jak ziemia po deszczu wydaje roślinność, tak Bóg chce wyprowadzić życie ze śmierci. Wielu osobom ta zapowiedź wydawała się niemożliwa.
W końcu nikt nie powrócił po śmierci, żeby opowiedzieć, jak to było. Ale Izajasz objawiał Boży plan, który przekraczał ludzkie pojmowanie. Wieki później proroctwo to spełniło się w chwalebny sposób poprzez zmartwychwstanie Jezusa. Chrystus nie tylko pokonał śmierć, ale także otworzył drogę do życia wiecznego wszystkim, którzy w Niego wierzą. Pamiętaj, pod krzyżem wydawało się, że wszystko stracone. Uczniowie byli przygnębieni. Wróg myślał, że odniósł triumf. Ale trzeciego dnia grób był pusty. Proroctwo Izajasza spełniło się. Śmierć nie mogła zatrzymać Jezusa, a ta sama obietnica dotyczy wszystkich, którzy idą za Nim. Izajasz mówił także o przyszłym czasie odnowy, w którym Bóg zbierze swój lud i obdarzy go pełnym, wiecznym życiem. To wskazuje nam na koniec czasów, kiedy Chrystus powróci w chwale, aby ustanowić swoje ostateczne królestwo. Obietnica zmartwychwstania nie jest odosobnionym wydarzeniem, ale częścią wielkiego planu Boga dla ludzkości. Co to proroctwo oznacza dla nas dzisiaj? Oznacza to, że śmierć nie jest końcem historii. Oznacza to, że istnieje nadzieja wykraczająca poza cierpienie. Oznacza to, że Chrystus zwyciężył i dzięki Niemu my również zwyciężymy. Izajasz przypomina nam, że Bóg ma odwieczny plan i że ci, którzy ufają Panu, będą żyć wiecznie w Jego obecności. A teraz pytam cię, czy oddałeś swoje życie temu, który pokonał śmierć dla ciebie? Ta obietnica zmartwychwstania nie jest tylko teorią, ale rzeczywistością dla wszystkich, którzy wierzą. Izajasz nie był tylko prorokiem swoich czasów. Jego słowa przetrwały stulecia, rozbrzmiewając do dziś, prowadząc pokolenia w wierze i nadziei. Jego proroctwa nie były jedynie przesłaniem do współczesnego mu Izraela, ale zostały spisane dla przyszłych pokoleń, dowodząc, że Słowo Boże jest żywe i wieczne. Wyobraź sobie proroka, który mimo prześladowań i sprzeciwu pozostał wierny swojej misji. Izajasz nie mówił tego, co ludzie chcieli usłyszeć, ale to, co nakazał Bóg. Ostrzegał królów, napominał narody i zapowiadał przyjście Mesjasza na wiele wieków przed jego narodzeniem. A gdy w końcu przyszedł Jezus, każdy szczegół przepowiedziany przez Izajasza spełnił się w sposób doskonały. Dzięki temu jego pisma stały się jednymi z najważniejszych w Starym Testamencie i były stale cytowane przez Jezusa i apostołów w Nowym Testamencie. Jego wpływ był tak głęboki, że gdy Jezus rozpoczynał swoją posługę, czytał w synagodze księgę Izajasza i oznajmił, że proroctwo to spełnia się na oczach wszystkich. Łukasza cztery, siedemnaście myślnik dwadzieścia jeden.
Każde z tych wydarzeń spełniło się dokładnie w Jezusie Chrystusie. To dowodzi, że Biblia nie jest po prostu jakąś księgą, ale słowem natchnionym przez Boga, które jest w stanie przetrwać pokolenia i nieustannie przemieniać ludzkie życie. Nawet po tysiącach lat słowa Izajasza nadal przynoszą nadzieję i wskazują kierunek tym, którzy szukają Boga. Jego dziedzictwo nie ogranicza się do przeszłości, ale żyje nadal w wierze tych, którzy wierzą Pismu Świętemu. Wielu ludzi nadal znajduje w jego słowach pocieszenie i siłę. Jego pisma nadal stanowią światło nadziei dla tych, którzy stają w obliczu wyzwań. Uczy nas przecież, że Bóg zawsze spełnia swoje obietnice i że wiara w Niego nigdy nie jest daremna. Teraz pytam was, czy pozwalacie Słowu Bożemu kierować waszym życiem? Gdyby Izajasz żył dzisiaj, prawdopodobnie powiedziałby to samo, co powiedział przed wiekami. Szukajcie Pana, dopóki można Go znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Izajasz pięćdziesiąt pięć, sześć. Dziedzictwo Izajasza nie dotyczyło tylko jego czasów, ale także i ciebie. Dziękujemy za obejrzenie naszego kanału aż do tego momentu. Nie zapomnij sprawdzić, czy już go subskrybujesz, aby nadal otrzymywać treści, w których przedstawimy więcej fascynujących historii biblijnych. Niech Bóg błogosławi Twoje życie.